Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałam nie lada gratkę dla wszystkich fanek pomadek Golden Rose z serii Longstay Liquid Matte Lipstick. Ponieważ od jakiegoś czasu, załóżmy od dwóch miesięcy, na rynku zagranicznym pojawiło się pięć nowych odcieni. One niestety na rynek polski nie dotarły. Przez jakiś czas w ogóle nic nie wskazywało na to, że one się u nas pojawią. Bardzo nad tym faktem ubolewałam, ponieważ spójrzcie, jakie tutaj się kryją wspaniałe nudziaki. Trzy rewelacyjne kolory, neutralne właśnie nude, jeden wspaniały oberżyna, jeden rażący oranżowy kolor, no ale na dniach właśnie się pojawiły, już do mnie dotarły świeżynki, dlatego chciałabym Wam koniecznie je zaprezentować, abyście wiedziały, co tutaj chcieć od gwiazdora. Tak jak wspomniałam, kolory są przepiękne i już Wam spieszę, spieszę się z pokazywaniem. Pierwszy odcień numer trzynaście, tak, tak jak już napomknęłam, to jest numer, numer, to jest odcień nude, najjaśniejszy z całej tej nowej gamy, a także odcień najbardziej neutralny, który e, oczywiście ma w sobie pigmentację nudową, czyli beżową, e, oraz e, zawiera w sobie delikatny odcień pigment brzoskwiniowy. Ja zakwalifikowałabym ten kolor raczej do ciepłej, e, ciepłej tonacji. E, Nie ma w sobie żadnych drobinek, bardzo istotna informacja. Nude najjaśniejszy. Odcień numer czternaście, przepiękny, oranżowy, strażacki kolor, jak to mówi mój starszy synuś. Krycie ogólnie całej tej nowej, nowych, nowych kolorów w tej serii, powiedzmy zimowej, oczywiście również jest tak rewelacyjne jak, jak całej serii, czyli doskonale już znacie i wiecie, czego możecie się spodziewać. Za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć po prostu rewelacyjna formuła. No wszystko to jest zresztą idealne. Trwałość, prawda, fakt, że nie wysuszają usta. Spójrzcie, tak przedstawia się kolor numer czternaście, oranżowy, intensywny, bez żadnych drobinek, tak jak już napomknęłam. Numer piętnaście to jest ten najciemniejszy odcień, burgund, oberżyna. Tak bym go tutaj zakwalifikowała. Jagoda, bo również jak najbardziej w tych kolorach tutaj oscylujemy. Kolor także odcień bez jakichkolwiek drobinek. Bardzo oczywiście piętnastka jest na czasie, jeśli lubicie ciemne, jagodowe usta z takim winnym posmakiem, to to jest coś dla Was. Spójrzcie, no przepiękny odcień, jestem po prostu zachwycona tymi kolorami. Jakie szczęście, że one jednak u nas w naszym kraju się pojawiły, bo no myślę, że byłoby po prostu wielka szkoda. Szesnastka, mój ulubieniec na tą chwilę, mam go dzisiaj na ustach. Nude, ale ciemniejszy znacznie od odcienia od, od trzynastki, także zakwalifikowałabym raczej go tutaj do ciepłej pigmentacji. Także zauważam w nim delikatną brzoskwinię, ale oczywiście ta brzoskwinia nie jest tutaj dominującym akcentem, ona jedynie sprawia, że te kolory nie są odcieniami chłodnymi. Na sam koniec jest siedemnastka, która również ma brzoskwinię, ale już w większej ilości. Posmak lata. Kolor brzoskwiniowy jest tutaj na pierwszym planie bardzo zauważalny, dlatego wszystkie dziewczyny, które po prostu lubią takie soczyste usta, ale nadal w wersji nude po prostu coś, co od, oddziela się powiedzmy od bladej twarzy, to na pewno ten kolor Wam przypadnie do gustu. Wspaniały kolor numer siedemnaście, brzoskwiniowy. Tak przedstawiają się pomadki już zaschnięte, wyschnięte, bo doskonale wiecie, że mokre trosz, troszkę inaczej przedstawiają się, tak wyglądają już suche. Jak widzicie, piękna kolorystyka, pigmentacja bardzo intensywna. Dziękuję Wam za oglądanie jeszcze raz. Zapraszam na stronę ladymakeup kropka p l, gdzie możecie troszeczkę więcej poczytać o tych pomadkach i a być może i zobaczyć zdjęcia. Dziękuję za oglądanie jeszcze raz. Do zobaczenia.